Dzień dobry, witam Państwa, Marek Stefan i zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na świecie. W ostatnim czasie w Układzie Sił mocno koncentrujemy się na tym, co dzieje się w dalekiej Azji, a dzieje się bardzo dużo i ma to ogromne znaczenie także dla nas tutaj w Europie. Ostatnio rozmawialiśmy o tym, jakie wnioski i jakie cele zakłada nowy plan pięcioletni Chińskiej Republiki Ludowej, a dzisiaj porozmawiamy o amerykańskiej ofensywie dyplomatycznej w obszarze Indo-Pacyfiku, która miała miejsce w ostatnim tygodniu i właściwie trwa nadal, ponieważ kiedy nagrywamy ten odcinek, trwają właśnie rozmowy amerykańsko-chińskie na Alasce. O historycznym spotkaniu liderów państw Quad, wizytach sekretarza Blinkena i Austina w Japonii oraz Korei, wreszcie o wspomnianym spotkaniu na wysokim szczeblu amerykańsko-chińskim na Alasce porozmawiam z moim gościem, którym jest dr Stanisław Niewiński, politolog zajmujący się Dalekim Wschodem z Uniwersytetu Opolskiego, a także związanym z Opolskim Regionalnym Ośrodkiem Debaty Międzynarodowej. Witam serdecznie.
Witaj, Marku, dzień dobry Państwu.
Może zacznijmy naszą rozmowę chronologicznie, bo tych wydarzeń, które miały miejsce w ostatnim tygodniu w Azji, było bardzo wiele. W zeszłym tygodniu, w piątek, doszło do historycznego szczytu formatu Quad, który zrzesza Stany Zjednoczone, Australię, Indię oraz Japonię. Było to spotkanie historyczne, bowiem pierwszy raz to liderzy tych państw spotkali się właśnie w ramach tego formatu. Co prawda było to spotkanie wirtualne, ale warto również odnotować, że zakończyło się ono wydaniem wspólnego oświadczenia, które zostało zatytułowane Duch Quad. W tym oświadczeniu liderzy państw oczywiście wprost nie odnoszą się do Chin, ale wydźwięk tego wspólnego oświadczenia ma jednak charakter antychiński, ponieważ wspomina o tym, że państwa te będą starały się kierować w swoich działaniach w regionie prawem międzynarodowym, szczególnie w obszarze Morza Południowochińskiego. Będą tam kładły duży nacisk na przestrzeganie międzynarodowych konwencji. No i jest to, można powiedzieć, Tutaj taki przytyk w stronę Pekinu i posunięć Pekinu tak naprawdę, które Pekin uskutecznia w ostatnich latach właśnie w obszarze Morza Południowochińskiego. Z Twojej perspektywy, jakie najważniejsze cele, jakie najważniejsze wnioski można wysnuć z tego ostatniego spotkania liderów państw Quad?
Zanim, Marku, odniosę się konkretnie tutaj do pytania, które mi zadałeś, no to warto tutaj zwrócić uwagę na ten fakt, że brzmienie pewnych tutaj, prawda, ustaleń i wypowiedzi liderów formatu Quad są antychińskie, ponieważ warto tutaj powiedzieć, że no, sama tak naprawdę idea tego formatu w gruncie rzeczy jest antychińska i zawsze właściwie takowa miała mieć, taka być. Format Quad można traktować w chwili obecnej jako taką, użyłbym, nie wiem, czy to jest do końca dobre słowo, ale myślę, że jednak tak, jako taką podstawową amerykańską tarczę wymierzoną w interesy chińskie w regionie, ponieważ to, co państwa członkowskie tego formatu łączy, no to przede wszystkim tak naprawdę jest to obawa o rosnące interesy Chin. Natomiast jakoś tak podsumowując ten szczyt i co tutaj moim zdaniem można by uznać za taką rzecz najbardziej istotną, to oprócz oczywiście tego, że mieliśmy tutaj liderów państw formatu, to takim według mnie najważniejszym ustaleniem tego szczytu było coś, czego brakowało w moim przekonaniu w polityce amerykańskiej w zeszłym roku. Przede wszystkim tego, że postanowiono podczas tego spotkania prowadzić jakąś taką spójną, wymierzoną w Chiny politykę postpandemiczną. Zwrócono tutaj uwagę na to, że państwa obawiające się ekspansji chińskiej powinny wypracować politykę dotyczącą szczepionek, tak aby uniemożliwiać Chinom ofensywę medyczną, która trwa od wielu miesięcy. Tego właśnie bardzo brakowało polityce amerykańskiej w poszczególnym roku. Administracja Donalda Trumpa wyraźnie to zagadnienie zaniedbała, zresztą jak wiele innych. No i tutaj wiemy to doskonale, że Joe Biden próbuje, prawda, prostować różne błędy swojego poprzednika. No i właśnie na tym płaszczyźnie, na prostowanie tych jego błędów jest w moim przekonaniu, jeśli mówimy o interesach amerykańskich, szczególnie ważne i to się właśnie dzieje i to właśnie miało miejsce podczas szczytu, o którym wspominałeś.
Mhm. Do tego, co powiedziałeś, ja jeszcze bym może dodał bardzo, myślę, że ważny wątek Indii, bowiem Indie były przedstawiane, zresztą też taką politykę prowadziły przez wiele lat, państwa niezaangażowanego w spory innych mocarstw, takiego państwa, które część ekspertów określa jako swing state, państwa, które utrzymuje czy prowadzi politykę wielowektorową. Indie utrzymywały poprawne relacje, nawet bliskie relacje z Moskwą, także z Pekinem przez wiele lat, również utrzymywały takie relacje z Waszyngtonem. Natomiast w ostatnim czasie widać bardzo wyraźnie, szczególnie po starciach w Dolinie Galwan, w Himalajach, tych sporach na linii aktualnej kontroli z Chinami, że Indie coraz mocniej przesuwają się w kierunku Waszyngtonu. No i oczywiście ci, którzy obserwowali ten ostatni szczyt Quad, mogli zaobserwować, że to właśnie premier Modi był tam traktowany jako taki, można powiedzieć, specjalny gość, człowiek, który reprezentuje jednak państwo, które może być realną przeciwwagą dla Chin. I to właśnie Indie wydają się dziś z perspektywy strategii amerykańskiej w obszarze Indo-Pacyfiku tym państwem, które Waszyngton będzie chciał jak tylko się da przyciągnąć na swoją stronę, tak żeby właśnie to Indie stanowiły tutaj być może jednego z najważniejszych partnerów Stanów Zjednoczonych w regionie. No właśnie, ale po szczycie Quad mieliśmy także inne kolejne spotkania, równie istotne. Sekretarze obrony Austin oraz sekretarz Blinken, sekretarz stanu udali się do Japonii, później do Korei. Korea i Japonia to dwa państwa, dwaj partnerzy amerykańscy, którzy kotwiczą od wielu lat amerykańskie wpływy w regionie. Jednak spotkania, do których tam doszło, były jednak nieco inne. To japońskie miało być może nawet bardziej antychiński wydźwięk, to koreańskie trochę mniej. No właśnie, może powiedzmy coś więcej na ten temat, na temat tych różnic i podobieństw między tymi spotkaniami na wysokim szczeblu, zarówno w Japonii, jak i w Korei.
Bardzo chętnie, ale jeśli jeszcze pozwolisz, odniosę się nieco do zagadnienia indyjskiego, bo to, o czym mówisz, jest zagadnieniem szalenie ważnym. Tutaj wielu analityków zwraca uwagę na ten fakt, że od tego, po czyjej stronie Indie opowiedzą się w tym sporze, ta strona otrzyma w wyniku takiego, a nie innego układu na arenie międzynarodowej ogromne korzyści, ponieważ Indie to jest wielki kraj, olbrzymia gospodarka, kraj szybko się rozwijający, o wielkim potencjale i jego zaangażowanie po którąś z tych stron może w konsekwencji przeważyć, czy to na stronę amerykańską, czy to na stronę chińską. Faktycznie przez wiele lat Indie starały się takiego jakoś nie angażować za bardzo w te spory amerykańsko-chińskie. No, takie, a nie inne wydarzenia przede wszystkim, jak właśnie spory chociażby spór o Doklam w Dolinie Galwan, prawda, no, prowadzą, co nie jest zresztą niczym dziwnym, do takiej sytuacji, że Indie coraz bardziej boją się ekspansjonizmu chińskiego i wydaje się, że coraz cieplej patrzą w kierunku Waszyngtonu. Bardzo dobrym tego podsumowaniem było też wydarzenie, o którym tutaj w Układzie Sił często mówiliśmy, mianowicie podpisanie RCEP, prawda, czyli Regionalnego Wszechstronnego Partnerstwa Transpacyficznego, czyli tej wielkiej tworzonej przez Chiny umowy wolnego handlu w Azji. Indie póki co się w składzie tej inicjatywy nie znalazły, co też można zauważyć, co też wskazuje na to, że one coraz bardziej proamerykańsko się wypowiadają. No ale jak będzie dalej, to zobaczymy. To jeszcze nie jest do końca przesądzone. A przechodząc do twojego pytania, tak, te dwa spotkania, te dwie wizyty w Japonii i w Korei dosyć mocno się od siebie różniły. No i to, że one się od siebie różnią, też nam dość sporo mówi tak naprawdę o układzie sił na terenie Azji Wschodniej. Gdy mówimy o wizycie przedstawicieli Stanów Zjednoczonych w Japonii, to tutaj rzeczywiście Amerykanie, można powiedzieć, otrzymali to, co chcieli, a nawet trochę więcej. Japonia bowiem, no, to nie jest specjalną tajemnicą, obawia się wzrostu potencjału chińskiego. Wynika to z szeregu rzeczy, no przede wszystkim sporu o wyspy Senkaku Diaoyu. Też tutaj sporo złego relacjom chińsko-amerykańskim wyrządziła pandemia. Ona uderzyła też w gospodarkę japońską. No i tutaj pamiętamy o takim bardzo ważnej inicjatywie japońskiej w polityce międzynarodowej, mianowicie władze japońskie jeszcze za Abe Shinzo stworzyły specjalny fundusz, który ma pomagać japońskim firmom przenosić produkcję albo z powrotem do Japonii, albo do innych krajów Dalekiego Wschodu z Chin, na co Chiny zareagowały bardzo alergicznie. No i właśnie w wyniku tych wszystkich działań to stanowisko antychińskie Stanów Zjednoczonych i Japonii no, dość mocno się pokrywa. Natomiast w wypadku Korei Południowej mamy inną sytuację. Tutaj przedstawiciele Korei Południowej, no tak można powiedzieć, nieco dystansowali się od antychińskich tutaj, prawda, zamierzeń Stanów Zjednoczonych, co też wynika z szeregu kwestii. Korea Południowa jednak aż tak bardzo tego wzrostu chińskiego się nie obawia. Mamy do czynienia z bardzo bliskimi relacjami gospodarczymi pomiędzy Seulem a Pekinem. No dzisiaj to Chiny są najważniejszym partnerem gospodarczym Korei Południowej i także to zbliżenie w gospodarce przedkłada się na wiele zagadnień politycznych. Korea Południowa partycypuje w projekcie Belt and Road, partycypuje w projekcie RCEP, Co więcej, mamy także z ostatnich kilku lat coraz więcej wspólnych inicjatyw o charakterze współpracy wojskowej pomiędzy Koreą Południową i Japonią. Tutaj widać wyraźnie, że no właśnie Korea Południowa się dystansuje od tych antychińskich inicjatyw amerykańskich.
Mhm. No właśnie, wspomniałeś o tych związkach między Koreą Południową a Chinami, przede wszystkim w obszarze gospodarczym. No tutaj warto zwrócić uwagę przede wszystkim na te związki w obszarze wysokich technologii, prawda?
Słusznie.
Związki między Samsungiem a Huawei, przede wszystkim właśnie tutaj gdzieś w obszarze półprzewodników.
Mhm.
Natomiast tutaj jeszcze, jeżeli mówimy o tych różnicach między klimatem rozmów amerykańsko-japońskich a amerykańsko-koreańskich, to warto również zwrócić uwagę na fakt relacji koreańsko-japońskich, które również nie należą do najłatwiejszych.
Tak, oczywiście.
Mamy tutaj, tak, no właśnie, bo mamy tutaj te zaszłości historyczne, prawda, jeszcze sięgające czasów II wojny światowej, japońskiej okupacji.
Mhm. Tak, tutaj właśnie. Mhm. No i tak, właśnie tutaj warto też zwrócić uwagę na ten fakt, że jeśli mówimy o pewnych obawach geopolitycznych Seulu, to można odnieść wrażenie, że Koreańczycy bardziej obawiają się remilitaryzacji japońskiej i powrotu tego państwa do aktywnej polityki zagranicznej. No a jednym, myślę, że z najtrwalszych dziedzictw Abe Shinzo no było właśnie to, że Japonia dzisiaj jest krajem coraz bardziej aktywnym w regionie. Gdy Stany Zjednoczone wycofały się z partnerstwa transpacyficznego, ten format zrealizowano, ale w dużej mierze właśnie w wyniku aktywności Japonii. Obawy właśnie przed remilitaryzacją tego kraju postępującą. No i dodać też trzeba jeden element, o którym zapomniałem powiedzieć. No mamy oczywiście Koreę Północną. Jeśli Seul chce, aby zapędy atomowe i nie tylko atomowe tego państwa były hamowane, no to klucz do tego leży w Pekinie przede wszystkim i z tego też między innymi poza gospodarką, obawami przed Japonią, no wynika taka wstrzemięźliwość ku tej, prawda, antychińskiej polityce Stanów Zjednoczonych. Zresztą to jest bardzo ciekawe, jak to się rozwinie.
Tak. No właśnie, Koreańczycy z południa są również otwarci na to, żeby poszerzać strefę wolnego handlu z Chinami. Wcześniej przecież spotkały ich pewne konsekwencje w postaci sankcji po tym, jak Amerykanie chcieli rozwijać na Półwyspie Koreańskim czy ustanowić obecność swojego systemu antybalistycznego THAAD.
Tak. Mhm.
Natomiast no właśnie, dziś Koreańczycy przede wszystkim są dosyć alergicznie nastawieni do, można powiedzieć, zwiększania potencjału militarnego Stanów Zjednoczonych na Półwyspie Koreańskim. Natomiast dużo bardziej nastawieni są właśnie na taką handlową współpracę z Chinami. Aczkolwiek warto podkreślić, jeżeli już mówimy o tych spotkaniach zarówno w Tokio, jak i w Seulu, że podpisano zarówno w przypadku Japonii, jak i w przypadku Korei przedłużenie umów dotyczących stacjonowania amerykańskich wojsk, zarówno na Wyspach Japońskich, jak i kontyngentu amerykańskiego w Korei. Także ta obecność amerykańska została utrwalona w ostatnich dniach. No ale oczywiście tutaj te relacje między Stanami Zjednoczonymi, Japonią a Koreą no, nie są łatwe, nie należą do najłatwiejszych i na pewno w przyszłości też będą niejednokrotnie przyprawiać o ból głowy amerykańską dyplomację, ponieważ ta kwestia właśnie relacji japońsko-koreańskich no, jest istotna, jeżeli Amerykanie chcą budować skuteczną politykę, jakiś blok polityczno-militarny być może w tej części Azji, który miałby być skierowany przeciwko Chinom.
Mhm.
Teraz chciałbym przejść już do ostatniej kwestii, którą dzisiaj chciałbym z Tobą omówić, czyli do spotkania na wysokim szczeblu, do którego doszło na Alasce.
W Anchorage.
Tutaj się zawahałem, ponieważ właściwie kiedy rozmawiamy, to to spotkanie jeszcze trwa. Nie znamy jeszcze konkluzji ostatecznych tego spotkania.
Tak.
Strona amerykańska wystawiła tam trochę nieco inną reprezentację niż w przypadku wizyt w Japonii i w Korei, mianowicie pojechał tam sekretarz Blinken oraz doradca do spraw bezpieczeństwa Sullivan. Oni się spotkali z przedstawicielami strony chińskiej, mianowicie z szefem chińskiej dyplomacji oraz z przedstawicielem komitetu, właściwie biura politycznego KC chińskiego. No i z tego, co wiemy, po pierwszych rozmowach, te rozmowy przebiegały w bardzo ciężkiej, dusznej atmosferze. Obie strony obrzucały się różnego rodzaju oskarżeniami. No i z tego, co wiemy na chwilę obecną, faktycznie stoimy w przededniu właściwie zaostrzenia tych relacji amerykańsko-chińskich. Jest to pierwsze spotkanie dyplomatyczne na tym szczeblu. Natomiast no właśnie z tego, co widzimy na tę chwilę, no to możemy powiedzieć, że te relacje no, będą coraz ostrzejsze, będą coraz mniej przyjazne. No i właśnie, co mogą przynieść?
Miałem teraz niewielkie problemy techniczne, ale podejrzewam, że za wiele rzeczy mi nie uciekło. No tak, tutaj słusznie zauważyłeś, że rozmawiamy, gdy w trakcie całe rozmowy wciąż się toczą, co ma swoje minusy, jak i plusy. No minusy są takie, że różnych rzeczy nie wiemy, ale za to możemy się pobawić, prawda, tutaj posiadaczy czarodziejskiej kuli, co ma też swoje zalety. Jak można podsumować ten pierwszy dzień szczytu w Anchorage? No, przede wszystkim No, zdarzyło się coś, czego chyba wszyscy w jakimś sensie spodziewaliśmy się. O żadnym, prawda, odprężeniu wraz z wymianą personelu w Białym Domu mówić nie możemy, a wręcz przeciwnie, możemy się liczyć nawet z tym, że administracja Joe Bidena będzie prowadziła wobec Chin ostrzejszy kurs w trochę inny sposób, ale niż chciał to robić Donald Trump, ale mimo wszystko ostrzejszy. Świadczą o tym chociażby no, wypowiedzi strony amerykańskiej, która tutaj no, dość ostro zaczęła, wymieniając szereg rzeczy, które się im w polityce Chińskiej Republiki Ludowej nie podoba. No, sprawy przede wszystkim gospodarczej, zarówno tutaj mówimy o praktykach handlowych ChRL, jak i co może jest dużo ważniejsze, no, polityki technologicznej. Musimy pamiętać o tym, że dla Stanów Zjednoczonych Chiny jako mocarstwo technologiczne są wyzwaniem coraz poważniejszym. No, jak zwrócimy tutaj uwagę chociażby na to, że Światowa Organizacja Własności Intelektualnej, która bada, że tak powiem, ilość wniosków patentowych dotyczących wysokich technologii w danych krajach, prowadzi pomiary i o ile się nie mylę, to od roku 2019 najwięcej tego typu patentów światu dają już Chiny. Oczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę taki miernik, ja nie wiem, czy on jest wprowadzany, jak na przykład ilość patentów na 100 mieszkańców, to pewnie wciąż Stany Zjednoczone mają przewagę, ale widać wyraźnie, że Chiny stają się technologicznie coraz poważniejszym zagrożeniem dla Stanów Zjednoczonych. Tego Amerykanie się obawiają. Oczywiście delegacja amerykańska poruszyła również szereg kwestii geopolitycznych, takie jak ekspansja Chin na Morzu Południowochińskim, naciski na Tajwan, kwestie wewnętrzne, represje wobec Ujgurów, rosnące, prawda, naciski na Hongkong, któremu stopniowo odbiera się autonomię, a Chiny nie pozostały dłużne. Zarzucają Amerykanom, że prowadzą one imperialną politykę, naciskają, prowadzą presję finansową, militarną na poszczególne kraje świata, w tym na Stany, w tym na Chiny, co jest też takim no, <laughs> ciekawym smaczkiem, przywołującym w jakimś sensie pewne nawet, prawda, pewne wspomnienia z zimnej wojny, to, że Chiny zarzuciły Stanom Zjednoczonym łamanie praw człowieka. Chodzi tutaj o sprawy ludności afroamerykańskiej. Także no, mamy to pierwsze spotkanie na tym wysokim szczeblu. Ono już jest w tej chwili bardzo ostre i intensywne i w moim przekonaniu no, tak będzie tylko bardziej. No byle tylko nie została pewna granica przekroczona.
No właśnie, skoro mowa o granicach, mi osobiście w tych rozmowach, które wcześniej strona chińska prowadziła ze stroną amerykańską, brakuje wyznaczenia tych czerwonych linii, tych nieprzekraczalnych punktów, po których przekroczeniu no, druga strona mogłaby chcieć eskalować tę rywalizację. To właściwie różni chyba na tę chwilę tą konfrontację amerykańsko-chińską od konfrontacji zimnowojennej, gdzie jednak obie strony wtedy, Związek Sowiecki i Stany Zjednoczone, ustaliły pewne miejsca, pewne obszary, w których obie strony nie dokonują przynajmniej jawnej ingerencji. Mówiliśmy przecież o polityce powstrzymywania, a nie o polityce rollbacku, tak, w czasach zimnej wojny.
Mhm.
No dzisiaj wielu ekspertów amerykańskich mówi, że de facto w przypadku Chin trzeba byłoby dokonać rollbacku, tak, czyli zwinięcia, próby zwinięcia chińskiej obecności, ekspansji, czy to w wymiarze gospodarczym, czy to w wymiarze właśnie technologicznym, czy nawet już również w obszarze finansowym, nie wspominając oczywiście tutaj o kwestiach militarnych. Zatem widać, że brak tych czerwonych linii, obie strony są nastawione dość asertywnie, lekko mówiąc, i konfrontacyjnie. No właśnie, no i tutaj moje pytanie do ciebie, czy zgadzasz się z tezami, które postawił jeszcze niedawno na łamach Foreign Affairs były premier Australii Kevin Rudd, który powiedział, że ta nadchodząca dekada, jeżeli chodzi o rywalizację amerykańsko-chińską, będzie kluczowa, ale też będzie najniebezpieczniejsza, ponieważ to właśnie te wszystkie kwestie, o których wspomniałeś, przede wszystkim Tajwan, będzie tutaj takim punktem zapalnym i będzie coraz mocniej ważył na tych relacjach i może de facto niestety doprowadzić do konfrontacji kinetycznej, do konfrontacji militarnej między Waszyngtonem i Pekinem. Czy zgadzasz się z tym punktem widzenia?
W kwestii czerwonych linii, to myślę, że nie można mówić tak, że te czerwone linie nie zostały w ogóle ustalone. Pewne takie, powiedzmy, elementy, które gdyby zostały przekraczone, mogłyby doprowadzić do eskalacji, nie zostały może nie zostały wypowiedziane wprost, ale każda ze stron zdaje sobie sprawę. Myślę, że byłoby to na przykład sytuacja, w której Chiny zaczęłyby jakoś gwałtownie zwiększać presję na Tajwan na przykład. To byłoby nieprzekraczalne dla Stanów Zjednoczonych. Czy na przykład wobec któregoś z sojuszników amerykańskich w basenie Morza Południowochińskiego, na przykład Wietnamu.
Mhm. Okej. A jeżeli chodzi o kwestię tego, co powiedział, czy właściwie napisał na łamach Foreign Affairs Kevin Rudd, były premier Australii, że nadchodząca dekada będzie w tych relacjach amerykańsko-chińskich kluczowa, będzie również najniebezpieczniejszym momentem z racji właśnie kwestii tajwańskiej i tego, że to Tajwan dzisiaj staje się tym punktem zapalnym w relacjach między Waszyngtonem a Pekinem, no, który może de facto doprowadzić do konfrontacji zbrojnej między obu mocarstwami. Zgadzasz się z tą perspektywą czasową i z tym punktem widzenia?
Nie mogę się z tym nie zgodzić. To jak najbardziej są to prawdziwe słowa.
Mhm.
Niestety. <laughs>
Tak, będziemy zatem obserwować dla Państwa to, co dzieje się w obszarze Indo-Pacyfiku. Cały najnowszy numer miesięcznika Układ Sił jest właśnie poświęcony kwestii polityki zagranicznej Chin w różnych regionach świata, od Bliskiego Wschodu po Europę, oczywiście również w tym aspekcie Indo-Pacyfiku. Serdecznie zachęcamy do zakupu naszego miesięcznika, do lektury artykułów, które w nim Państwo znajdziecie. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału, do kliknięcia tego dzwoneczka przy filmiku. On pozwoli Państwu być na bieżąco ze wszystkimi naszymi nagraniami, które na naszym kanale pojawiają się co tydzień. Moim i Państwa gościem był dzisiaj dr Stanisław Niewiński z Uniwersytetu Opolskiego, a także z Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Opolu. Bardzo dziękuję Ci za rozmowę, a Państwa
Ja dziękuję za zaproszenie.
zapraszam na kolejny odcinek programu Układ Sił na Świecie już w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.